Izba przyjęć imienia Grzegorza Lojta. Biorą tego kierowcę po wypadku na oddział, a lekarz pyta: na chuj mi mięso mielone, jak mam swoje śniadanie? Tak właśnie straciłem licencję doktora nauk społecznych. Weź mu opowiedz o tym góralu, co miał jaja w kieszeni. Dobra, Pedzie, słuchajcie, bo mam ważne info. Nawijaj. Ostra krzywizna dupy z zapaleniem Stanów Zjednoczonych. W dodatku kość mądrości do amputacji. Czyli co? Czyli Ruby nie dostanie L cztery. Serio kurwa. Ruby nie zostanie zwolniony na chorobowe. Tak kurwa. Ma ktoś jakiś pomysł? Czekaj, przedzwonię do Kacpra Hery, może ogarnie jakieś lewe papiery. Zajebisty plan w chuj lusi. Jakiś problem? Jak on ma ogarnąć papiery, jak tylko umie walić herę? O herze jest do wszystkiego zdolny. Czyli liczymy na swoje szczęście. A masz inne wyjście. Może zamiast wyciągać Kacpra, to wydrukujemy jakieś papiery i sfałszujemy papiery, że musi zostać w domu. A skąd je weźmiesz? Jak były matury, to podjebałam arkusze zwolnieniami lekarskimi. Wydrukujemy i napiszemy, że ma niedojebanie debilistyczne dupy czy jakoś tak. Dobra, kredensy. Ręka w górę, kto ma coś przeciwko do fałszowania papierów. A jemu co się dzieje? Dostał wytrzeszczu oczu. Nie możemy dać sobie spokoju i odbyć impry beze mnie. No przecie nic się nie stanie. Nie będę nic przekładał i nie ma chuja, idziesz na tą imprezę w piątek. Obiecałeś być na niej. Ale jak szef kapnie się, że papiery są lewe, to mnie wypierdoli na zbity pysk. Cały Brynów mnie nie chce w robocie za różne akcje, a ja nie mam zamiaru się przenosić. Jak się kapnie, to mu złożymy propozycję nie do odrzucenia albo po znajomości znajdziemy nową. Teraz szukajmy tej jebanej drukarki. A tak zapytam, z której roboty ostatnio cię wywalili? Z kopalni za napaść na Szczygala. Kurwa Ruby, co się tam stało? Na grubie często robiliśmy jaja z przodowców i tak dalej. Ja odwalałem całą robotę, bo murzyn na gruba jest niewidzialny. Mieliśmy kolejny żart robić, ale byłem najebany i zamiast zaczekać, aż zjedziemy na dół, zajebałem przodowemu po czole pylikiem. Ej, w której kopalni pracowałeś? W kopalni K W K Ciulik. Myślałam, że K W K Dąbrowa. Dobra, idziemy drukować, bo musimy po alkohol.